Też masz czasem tak, że jak stary wraca z roboty, to cały prysznic po nim jest brudny? Jeśli tak, to obejrz to wideo do końca, a ja pokażę ci, jak takie coś łatwo i szybko umyć. Do wyczyszczenia tego wykorzystam mój czyścik parowy, który ma parę wymiennych końcówek. Teraz widzisz jedną z nich. Do czyszczenia nie korzystam z żadnej chemii, więc moja skóra nawet nie będzie narażona na różne toksyny. Zobacz, jak pod wpływem ciepła i pary cały brud znika. Już nie muszę więcej tracić czasu na szorowanie i przy okazji się nie męczę. Moja mama powiedziała mi, że to był najlepszy zakup, jaki zrobiłem. Teraz spójrz, po zmiękczeniu całego brudu wystarczy, że przetrę szmatką i cały brud znika. A brud, który został, po prostu jeszcze raz skonfrontuję z moim urządzeniem. Dodatkowo spróbuję to spłukać wodą, ale jak widać, ciężko mi to idzie. Także wrócę do czyszczenia parą, bo jest to znacznie szybsze i wygodniejsze. A gdybym całą robotę miał robić tą szmatką, za Chiny bym tego nie zrobił. A już tym bardziej bym się na to nie zgodził. I kazałbym to sprzątać staremu. Na szczęście wyłapałem to na promocji i teraz sprzątanie nie jest mi straszne. No chyba że wyjdzie mi taki robal, nie wiem, skąd stary go wziął. Muszę teraz zdezynfekować cały prysznic, bo brzydzę się takich robali. Na koniec jeszcze raz wszystko spłuczę wodą i zobacz, jak tylko to wygląda.